Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pcie królu i budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Wojciech Jankowski, witam Państwa serdecznie. Studio Lwów. Dzisiaj wyjątkowo nadawane z Warszawy. Witam słuchaczy w Warszawie, w Krakowie i we Wrocławiu. Nasza obecność w studio warszawskim w budynku Pasta jest związana z przykrą uroczystością, w której wczoraj uczestniczyliśmy. Już tydzień temu informowaliśmy Państwa, że odszedł redaktor naczelny Kuriera Galicyjskiego, najważniejszej polskiego najważniejszego czasopisma na Ukrainie i właściwie koncernu medialnego, bo to jest również radio, to jest również portal, to jest studio filmowe, to jest telewizja Kurier Galicyjski i jedyne pismo dla dzieci na Ukrainie, Polak Mały. Zastanawiam się, mówię to wszystko z pamięci, ale mam świadomość, że niczego nie opuściłem. Była to wielka, godna uroczystość. Z nami w studiu jest Jerzy Lubach, reżyser filmowy, między innymi i publicysta, między innymi twórca filmu o sojuszu Piłsudski-Petlura, do tej pory najważniejszego dokumentu, najważniejszego tworu filmowego o sojuszu, którego właśnie stulecie teraz obchodzimy. Pytam Jerzego Lubacha, który prywatnie był przyjacielem Mirosława Rowickiego, jak oceniasz tę uroczystość, jak oceniasz to smutne wydarzenie, w którym wczoraj braliśmy udział?
Witam Państwa. No, uroczystość była na szczęście, ku mojemu zaskoczeniu, bardziej uroczysta niż przewidywałem, z tego względu, że pan prezydent Andrzej Duda uhonorował niestety pośmiertnie naszego przyjaciela bardzo wysokim odznaczeniem, komandorią Orderu Polonia Restituta, Polska Odrodzona. Przy czym tu trzeba zaznaczyć, że Mirek Rowicki był już kawalerem tego orderu. Dostał go od prezydenta z zupełnie innej opcji, czyli Bronisława Komorowskiego, i to świadczy o tym, jak był postacią docenioną w sensie roli, którą odgrywał. A tutaj mieliśmy do czynienia również ze wzruszającymi momentami, ponieważ pogrzeb odbywał się w asyście wojskowej z udziałem Kompanii Honorowej Wojska Polskiego i trudno było rzeczywiście powstrzymać wzruszenie, słysząc honorowe salwy nad jego grobem. Ale Mirek Rowicki mimo wszystko, moim zdaniem, do dzisiaj nie jest doceniony w pełni jego dorobek tego, co zrobił na Ukrainie. Ja nie będę mówił o tych latach, kiedy on działał w podziemiu solidarnościowym.
Ale decyzja jego o wyjeździe na Ukrainę miała chyba głębsze korzenie, ponieważ jestem chyba obok rodziny człowiekiem, który najdawniej go znał, gdyż chodziliśmy razem do liceum numer 7, czyli słowackiego w Warszawie i od pierwszej klasy się przyjaźniliśmy, co trochę może dziwne, gdyż Mirek był człowiekiem o umyśle ścisłym w odróżnieniu ode mnie i nie miał problemów ani z matematyką, ani z innymi <laughs> naukami tego typu, ale jednocześnie był urodzonym humanistą i człowiekiem, który podobnie jak ja pasjonował się historią. To były lata głębokiego PRL-u, ale mieliśmy to nieprawdopodobne szczęście, że jeszcze i w szkole podstawowej, i nawet trochę w liceum mieliśmy nauczycieli, a właściwie głównie nauczycielki przedwojenne. I taką właśnie dziwną osobą w liceum numer 7 była pani profesor Maria Sadowska, o której <clears throat> partyjny dyrektor uprzedzał rodziców, że nie będzie przyjmował żadnych skarg na nią, ponieważ jest jako były więzień obozów niemieckich niepoczytalna. I ona na przykład zlecała Mirkowi Rowickiemu referat o legionach Piłsudskiego, temat, który w ogóle nie istniał praktycznie w historiografii, a tym bardziej w wykładzie historii w szkole PRL-owskiej, a mnie o Katyniu. I tak to było, że nieuchronnie nasze zainteresowania...
To przepraszam, nie goszczę kobiety w studio, więc mam prawo zapytać, jakie to były lata, kiedy można było mówić o Legionach czy o Katyniu?
Przerywaj, kochany, <laughs> kiedy chcesz. A no, myśmy poszli do liceum w roku 67. W 68 wiadomo, były tak zwane wypadki marcowe i kurs się bardzo zaostrzył. Niemniej, no po prostu tak było. No, cóż ja mogę powiedzieć? Moja pani od polskiego w szkole podstawowej po krótkim okresie, że tak powiem, zapoznawania się z uczniami, na odchodnym podarowała mi książkę Mały Piłsudczyk. Byli tacy ludzie. I ich było bardzo dużo w szkolnictwie. Nie byli to faworyzowani przez władzę ludzie, ale oni robili swoją dobrą robotę. Mogę powiedzieć, że pomysł liceum ogólnokształcącego, który dzisiaj pewnie jest z trudem przywracany, rzeczywiście odpowiadał temu określeniu. Ludzie o wykształceniu późniejszym, technicznym czy politechnicznym, szerzej powiedzmy, mieli tę podstawową wiedzę humanistyczną, bo ją musieli mieć. Jak dzisiaj słyszę wypowiedzi studentów Uniwersytetu Warszawskiego, to wieje grozą na temat tego, co oni wiedzą o Polsce, o polskiej literaturze i polskiej historii. Dla nas historia, ponieważ była częściowo zakazana, była pasjonującym tematem do zgłębiania go w miarę możliwości oczywiście.
W jednej z korespondencji na temat Mirosława Rowickiego powiedziałem, że on należał jeszcze do tego pokolenia, kiedy umysły ścisłe były jednocześnie wybitnymi humanistami i to właściwie nie wchodziło w konflikt ze sobą. To nawet się uzupełniało.
To jest, powiedziałbym, taki Reszta tego spadku po II Rzeczypospolitej właśnie dzięki może tym naszym nauczycielom, bo ja miałem na przykład w szkole podstawowej pana od fizyki, który mnie, humanistę, nauczył fizyki. Po prostu umiał i zależało mu na tym. Poza tym wziął nas pod włos, bo powiedział, że właśnie humaniści, jeżeli mają umysł logiczny, to powinni się tak prostej nauki jak fizyka nauczyć. Czyli tę ambicję można było i w drugą stronę pociągnąć, to znaczy, że no, nie do wyobrażenia było przed wojną, żeby człowiek, który skończył Politechnikę, jednocześnie nie był ogólnie wykształcony pod względem kultury. A już znajomość historii własnego państwa to absolutnie.
Rozumiem, że sugestia jest taka, że twórca największej polskiej gazety, najważniejszej na Ukrainie, swoją przygodę z Ukrainą i swoją jak gdyby walkę też o pamiętaniu o dorobku polskim na Kresach, wywodzi się, ten początek tego wszystkiego wywodzi się z tych 4 lat liceum ogólnokształcącego.
No nie, ja myślę, że to się wywodzi z tradycji rodzinnej. Ja nie miałem możliwości poznania rodziców Mirka, bo to przecież inne pokolenie, myśmy byli przyjaciółmi, a nie znałem jego rodziców. Podobnie on poznał moich dopiero dużo później. Ale to myślę, że to jest formacja, którą się wynosiło z domu i która mogła być, jak powiedziałem, dzięki nauczycielom wzmocniona, czy dzięki środowisku. Ale to od razu chcę skorygować, bo ciągle mówicie o tej największej gazecie polskiej na Ukrainie, a ja mogę powiedzieć, że uważam, że jest to najlepsza gazeta polska wychodząca poza granicami Polski.
Miło mi słyszeć te słowa, bo też jestem współtwórcą tej gazety. Wieloletnia przyjaźń z Mirosławem Rowickim. Wiele was łączyło. Na co byś zwrócił uwagę? Najważniejsze rzeczy, które razem dokonaliście.
No powiedziałbym, że my czasem spotykamy się w gronie naszej klasy, tu muszę oddać honor internetowi, że dzięki właśnie tego typu, dzięki sieci, krótko mówiąc, odnaleźliśmy się po latach, bo przecież ludzie się rozproszyli i okazało się, że jakby tu trzeba, że nie zmieniliśmy swoich poglądów. To jest chyba właśnie to, co cementuje prawdziwe przyjaźnie, nawet z długoletnimi przerwami, bo Mirek działał w Solidarności i był tam istotną osobą. Ja działałem w ruchu podziemnym wydawniczym związanym z Solidarnością, ale w ogóle się nie spotykaliśmy. Ja nie wiedziałem, że on jest tuż obok mnie gdzieś tam w Warszawie, bo to jednak była konspiracja i tak dalej. Po latach Kiedy niby wolna Polska wróciła, też nie mieliśmy tej możliwości. Dopiero dzięki internetowi i dzięki temu, że kurier, że tak powiem, zaistniał w świadomości w Polsce, odnaleźliśmy się ponownie. Okazało się, że nasze poglądy nie zmieniły się, a ugruntowały. Jeżeli interesowaliśmy się wtedy i Legionami, i wojną 20 roku jeszcze bardziej zakazano, no to siłą rzeczy nazwisko Petlury pojawiło się tam automatycznie. Wtedy była ta postać, no, szwarc charakter numer jeden, chyba gorszy od Hitlera, jeżeli w ogóle się go wspominało. I to być może to pierwotne zainteresowanie powodowało późniejsze jakby szukanie. Ja studiowałem przez chwilę historię, dopóki mnie nie wyrzucono z Uniwersytetu Warszawskiego i zdawałem tam, pisząc pracę na egzaminie wstępnym o kształtowaniu się ustroju i granic Rzeczypospolitej po odrodzeniu w 1918 roku. Na historii, nawet na Uniwersytecie Warszawskim w czasach komunistycznych jednak kwantum wiedzy realnej było dostępne, ale to było przecież dla wybranych. Myślę, że kurier, że sama myśl o tym, żeby jakoś poszerzyć to dla większego grona, to było to, co Mirkiem kierowało. Kiedy spotkaliśmy się po latach, to on był taki sam i myślę, że ja byłem też taki sam mimo doświadczeń życiowych, w tym sensie, że my kierowały nami te same, znane nam z wieku lat 16 imponderabilia, jak to zwał marszałek Piłsudski.
Piłsudski. Byłeś uczestnikiem raz na pewno, być może więcej razy. O czym chcę powiedzieć? Jedno z ukochanych dzieci Mirosława Rowickiego to były polsko-ukraińskie spotkania w Jaremczu, impreza o doniosłym znaczeniu i wiele osób podkreśla, że w tej chwili najważniejsza, jeżeli mówimy o polsko-ukraińskich stosunkach, to jest konferencja, nie tylko konferencja, na którą przyjeżdżają najwięksi specjaliści od stosunków polsko-ukraińskich z obydwu państw. Byłeś tam, co sądzisz o tym? Czy rzeczywiście to najukochańsze dziecko ma taki status?
No muszę powiedzieć, że byłem tam kilka razy. Co więcej, jestem poniekąd weteranem, bo uczestniczyłem bodajże w drugim chyba już spotkaniu, które było zupełnie odmienne od tego, co widzimy ostatnio.
A to chylę czoła.
Mianowicie to było bardzo kameralne i w gruncie rzeczy wówczas nie było nikogo innego poza historykami i chyba tak. Ja byłem tylko tak na przyprzążkę dzięki temu filmowi o Piłsudskim i Petlurze, czyli trudnemu braterstwu, a było to istotne dlatego, że byli to ludzie zarówno z Ukrainy, jak i z Polski. Jaremcze to była fenomenalna inicjatywa. Wtedy była kameralna, ale już miała znaczenie ze względu na osoby, które w niej brały udział. No, tam byli najwybitniejsi specjaliści z obu stron. Co więcej, było też, o czym mało się wspomina, udział Wojskowych. Wojskowych z wykształceniem wyższym. Ze strony ukraińskiej brał udział niezapomniany generał Ludwik Koberski, który w naszym filmie, trochę innym, dotyczącym Zamościa, obrony Zamościa pod dowództwem pułkownika Bezruczki, na cmentarzu Orląt Lwowskich sprowadził kompanię honorową Wojska Ukraińskiego, a to były czasy Kuczmy, gdzie odegrany został przez ich orkiestrę hymn polski i gdzie generał mówił do naszej kamery, że bez sensu się tłukliśmy w XIX roku, trzeba było już wtedy zawrzeć sojusz i że my wojskowi, a był on współtwórcą polsko-ukraińskiego batalionu, o którym też robiliśmy film. My wojskowi zawsze widzimy dalej niż politycy, ponieważ interes obrony państwa wymaga pewnej długofalowości. Tacy ludzie jak pułkownik Krząstek, mój wieloletni konsultant do spraw wojskowych w filmach dokumentalnych, jeden z współtwórców tego filmu o Piłsudskim i Petlurze, ale i wielu innych. Dziś wykładowca Studium Europy Wschodniej Janka Malickiego na Uniwersytecie Warszawskim. To byli ludzie, którzy byli jakby nieco spoza branży, ale oni wprowadzali ten ożywczy prąd. I myślę, że zamysł Mirka był właśnie taki, bo w tym kierunku się później rozwinęły te spotkania w Jaremczy, że zaczęli się pojawiać ludzie, nie po prostu historycy, którzy będą wymieniali się informacjami albo podejściem do takich czy innych faktów, dyskutowali to, bo to było i wcześniej. Ale to, że to zaczęło mieć jakiś rezonans szerszy społeczny i coraz szersze kręgi się w to włączały. Publicyści, dziennikarze, politycy, na szczęście głównie byli. <clears throat> I to ostatnie spotkania, w których miałem zaszczyt i przyjemność brać udział sprzed powiedzmy 2 lat, no to już jest, to była skala porażająca. To była setka ludzi, referaty drukowane, publikowane później w prasie. Na szczęście też miałem taki w tym swój udział, pisząc o pożądanym z mojego punktu widzenia udziału Ukrainy w Trójmorzu. To jest bardzo ożywcze i myślę, że to, mam nadzieję, że ta tradycja nie zaginie, bo ona jest żywa i ma wpływ na świadomość, tożsamość historyczną i obu naszych krajów, która nadal mocno, mocno kuleje, jak sam doskonale wiesz.
Z obawą patrzę na zegar, mamy niewiele czasu, tylko 3 minuty. Wydaje się, że ta rozmowa powinna być w takim wymiarze, jak kiedyś nasza audycja była 45-minutowa. Gdy powiedziałeś ważną rzecz, że wojskowi częściej patrzą dalej, więcej widzą niż politycy. Przypomina mi się taki moment, kiedy Piłsudski próbował Rumunów nakłonić do sojuszu z Ukrainą i koła wojskowe były za, natomiast politycy, patrząc na Paryż i na tamte reakcje, wstrzymały się od tego.
Tak, i to jest charakterystyczne. Robiłem też z Tadeuszem Krząstkiem film o polsko-litewskim batalionie. Były bardzo złe stosunki wówczas między Polską a Litwą, a wojskowi po prostu byli miodem na nasze serca i twierdzili, że Polska jest jedynym i porządnym sprzymierzeńcem Litwy i że rząd litewski powinien postawić wszystko na współpracę. To samo dotyczyło batalionu polsko-ukraińskiego. Dziś mamy polsko-litewsko-ukraińską brygadę, poważną siłę, gdzie dwa kraje współfundujące są członkami NATO.
Czyli czym częściej to wojskowi ze sobą rozmawiają, tym chyba lepiej dla naszych stosunków. Została nam minuta 30 sekund. Osobiste wspomnienie Mirosława Rowickiego.
Mirek był człowiekiem po prostu dobrym. To się rzadko w naszych czasach zdarza, a w dodatku miał dobry charakter, co jest jeszcze rzadsze. Człowiek, z którym nie spotkałem nikogo, kto by choć jedno złe słowo o nim powiedział. Nie można się było z nim kłócić. Można było go tylko kochać i radować się z obcowania z nim.
Takie jest nasze wspomnienie w Kurierze Galicyjskim Jerzego Lubacha i wszystkich, z którymi rozmawiałem, wszystkich, z którymi wczoraj spotkałem się w czasie pogrzebu na cmentarzu Bródnowskim. Jerzy Lubach był gościem studia Lwów, osoba zasłużona, nieraz był we Lwowie, jeszcze nieraz będzie.
Daj Boże.
Wojciech Jankowski, chociaż dzisiaj mówimy do Państwa te słowa z Warszawy. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia za tydzień, prawdopodobnie już z Lwowa. Dariusz Konkol opiekował się nami jak zawsze. Kłaniam się również Dariuszowi i Państwu. Do usłyszenia.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pcie królu i płucą snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.